Kilkuletnie doświadczenie w obsłudze prawnej przedsiębiorców pozwala mi stwierdzić, iż sprawne zarządzanie zakładem pracy to nie tylko dbałość o zapewnienie ciągłości produkcji i rynku zbytu. Sprawne zarządzanie zakładem pracy to podejmowanie ciągle nowych decyzji, analizowanie i zawieranie ciągle nowych umów, zatrudnianie i zwalnianie pracowników, dbanie o przepisy B H P, wreszcie ciągła analiza zmieniających się przepisów prawa. Sprawdzamy i analizujemy umowy, pomagamy we wszystkich sprawach pracowniczych, doradzamy w zakresie bezpieczeństwa i higieny pracy.